Kolejne zwycięstwo i to przekonujące zwycięstwo. Strzałkowo na drugą ligę idzie w tym roku?
Nie no, tak jak mówiłem tydzień temu, to jest dużo za wcześnie, żeby o tym mówić. Cieszy bodajże najwyższe zwycięstwo w historii piłki seniorskiej.
Oprócz świetnej gry w ataku dzisiejszej strzałkowskiego zespołu, to także na bramce Mateusz Czechanowski niebywałe rzeczy wyprawiał tutaj dzisiaj.
Od początku sezonu bramkarze są naprawdę w wyśmienitej formie, bo czy to Mateusz, czy to Dominik nie zawodzili. Graliśmy 6 meczy, w żadnym z tych spotkań nie zawiedli.
Niedługo koniec rundy, a w zasadzie nie koniec rundy, ale krótka przerwa, ale chyba nie chcecie za bardzo kończyć tej gry, bo byście chcieli, żeby ta passa trwała, prawda?
No tak, wydaje się, że można by powiedzieć chwilę trwaj, bo mamy na 6 meczy 5 zwycięstw, także no ale jedziemy na ostatni mecz do Gołańczy, będziemy się starali wygrać.
Bardzo duża skuteczność dzisiaj w wykonaniu strzałkowskiego zespołu, to też zadecydowało o tak wysokim zwycięstwie, bo niemal wszystkie ataki były kończone zdobyciem bramki.
Tak, dzisiaj żeśmy nie obijali ani słupków, ani poprzeczki, także no to cieszy, to cieszy. Aczkolwiek uważam, że w ataku pozycyjnym zwłaszcza mamy rezerwy. Mam nadzieję, że tutaj Dominik Nawrocki wróci do nas w 2017 roku i ta gra będzie w ataku pozycyjnym jeszcze lepiej wyglądała, a wiadomo ile on też dawał w obronie, także no ale tak jak wspominałem na początku sezonu, decyzja należy do niego. Czekamy, zobaczymy co będzie.
Udany mecz w twoim wykonaniu to chyba za mało trochę powiedziane dzisiaj, bo praktycznie wiele tych sytuacji było wyciągniętych. Normalnie też zawsze dobrze bronisz, ale dzisiaj to już chyba przeszedłeś samego siebie.
No, udało się, nie powiem, dużo szczęścia. Chłopacy w obronie pomogli, zmuszali przeciwników do rzucania z trudnych sytuacji, ale no też jestem zaskoczony, że dzisiaj tak dobrze poszło.
W strzałkowskiej drużynie, jak wiemy, jest dosyć duża rywalizacja na bramce, aż czterech bramkarzy w pierwszym składzie. To jakoś pomaga w tym, żeby doskonalić swoje umiejętności. Czy ta rywalizacja wam służy?
No tak jak szło dzisiaj zauważyć, każdy z nas dzisiaj dobry mecz zagrał. Chłopacy najmłodsi w ogóle nie wpuścili bramki, pograli po 5 minut. Pod koniec spotkania, jak już był praktycznie ustalony wynik, no widać, że trenują od niedawna, bo są braki, ale starają się i jak widać jest progres.
Jak wiemy, jest to jak do tej pory najlepszy sezon w wykonaniu strzałkowskiego zespołu. Mamy nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej. Jak z perspektywy twojej pozycji, czyli pozycji bramkarza, jak ci się gra w ogóle w tym roku, w tym sezonie w porównaniu do tych lat poprzednich?
No to jest zupełnie inny sezon, ponieważ no, gra się dużo, dużo lepiej na bramce.
Chłopacy no, też lepiej grają, szybciej tą piłką, wiadomo, są błędy, ale no, cała drużyna zasługuje na pochwałę w tym sezonie. No, nie wiemy dlaczego dokładnie tak nam idzie, ale oby tak dalej.
Trener Leżała dosyć zachowawczo mówi o tym, co czeka Was w tym sezonie, a także i w przyszłym. A Wy w które miejsce celujecie na koniec sezonu? Jakie są nastroje w drużynie?
No, <laughs> to pytanie retoryczne chyba jest. No, każdy by chciał awansować do tej drugiej ligi. No mimo wszystko wiadomo, że jeżeli by się udało awansować, to nie będzie to łatwe. Lecz no, każdy taką cichą nadzieję ma, że znajdziemy się w tej drugiej lidze.